Witajcie, drodzy widzowie, na kanale Tysiąc Mądrości Życiowych. W drugiej połowie życia najlepiej nie pożyczać innym tych trzech rzeczy. Moi drodzy, ile tak naprawdę dekad mieści się w ludzkim życiu? Większość z nas przeżywa około ośmiu dziesięcioleci. Innymi słowy, dożycie osiemdziesiątki to cel, do którego dąży wielu współczesnych ludzi. Zastanówmy się więc, która dekada w ciągu tych osiemdziesięciu lat jest najtrudniejsza. Czy jest to czas nauki i budowania kariery? A może okres, w którym zakładamy rodzinę, żonglując między pracą, domem, a obowiązkami wobec bliskich z obu stron? A może to ten czas, gdy jesteśmy już starsi, dzieci założyły własne rodziny, a my zostajemy sami w pustym domu? Prawda jest taka, że dekadą uznawaną za najcięższą w życiu człowieka jest okres między pięćdziesiątym a sześćdziesiątym rokiem życia. Zanim skończymy pięćdziesiąt lat, często myślimy, że życie jest proste i przewidywalne, że jednym spojrzeniem możemy dostrzec całą naszą starość. Jednak dopiero po przekroczeniu tej granicy uświadamiamy sobie, że życie wcale nie jest tak łatwe, jak sobie wyobrażaliśmy. Presja w pracy, obowiązki rodzinne sprawiają, że czujemy się nieustannie zmęczeni, zestresowani, a czasem wręcz wyczerpani. Mówi się, że te dziesięć lat to najmroczniejszy okres w życiu, ponieważ musimy stawić czoła zarówno kryzysowi wieku średniego, jak i kryzysowi nadchodzącej starości. Te dwa kryzysy stają się barierą, która utrudnia nam pójście naprzód. Jak więc przetrwać ten mroczny czas? Weźmy przykład z ludzi mądrych i przezornych, którzy zawsze żyją według określonych zasad. Wtedy zrozumiecie, że ta dekada wcale nie musi być taka zła. Po pierwsze, rzeczy, które kochasz i cenisz. Jest wiele rzeczy, które uważasz za ważne i które bardzo lubisz, dlatego nigdy nie powinieneś ich łatwo pożyczać. Dobre serce nie musi oznaczać oddawania tego, co jest dla ciebie najcenniejsze. Bo kiedy człowiek traci coś, co kocha, z pewnością jest mu bardzo smutno. Jeśli bez wahania oddajesz komuś to, co lubisz, znacznie zwiększasz ryzyko, że zostanie to zniszczone lub nawet utracone. Nie możesz mieć pewności, że inni będą cenić tę rzecz tak samo jak ty, a gdy stanie się coś złego, twój nastrój z pewnością się pogorszy. Nie będziesz mógł winić tej osoby, a jedynie zadręczać się w swoim sercu. A to jest wyjątkowo niezdrowe dla osób, które przekroczyły pięćdziesiątkę. We współczesnym świecie jest wielu nieszczęśliwych ludzi. Dlatego, jeśli masz dostatnie i szczęśliwe życie, jest to powód do wielkiej radości.
Powinieneś jednak zachować umiar i nie chwalić się tym, co masz, zbyt często. Może to wywołać niechęć lub zazdrość u tych, którym w życiu się nie powiodło. Pamiętaj, że oprócz twoich rodziców nikt tak naprawdę nie kocha cię bezwarunkowo. Czasami ludzie wokół ciebie udają, że cieszą się twoim szczęściem, ale nigdy nie wiesz, co myślą za twoimi plecami. Dlatego, będąc w średnim wieku, nie obnoś się ze swoim szczęściem. Lepiej poświęć ten czas na dbanie o swoją najbliższą rodzinę. Nie będzie przesadą stwierdzenie, że ludzie najchętniej chwalą się tym, czego im brakuje. Prawdziwie szczęśliwi ludzie nie mają czasu, by na każdym kroku opowiadać o swoim szczęściu. Oni po prostu nim żyją. Po drugie, pieniądze na twoje życie na starość. Kiedy się starzejesz, musisz poważnie pomyśleć o swojej emeryturze. W tym czasie twoja zdolność do pracy i zarabiania pieniędzy znacznie się zmieni. Nie będziesz już w stanie zarobić tyle, co w młodości. Dlatego tak ważne jest, aby wcześniej przygotować sobie fundusz na życie i wydatki w ostatnich latach życia. Kiedy ktoś poprosi cię o pożyczenie tych pieniędzy, nie zgadzaj się pochopnie. Jeśli ich nie odzyskasz, twoja starość nigdy nie będzie dobra. Wtedy, niechcący, staniesz się ciężarem dla swoich dzieci, powodem ich zmęczenia i narzekań. Gdy przekroczysz pięćdziesiątkę, musisz być bardziej ostrożny we wszystkim, co robisz i dokładnie przemyśleć każdą decyzję. Jeśli tego nie zrobisz, twoje życie nieuchronnie ucierpi. To życie nie jest bajką. Ludzkie serca są skomplikowane. Znasz czyjąś twarz, ale nie znasz jego serca. Mówi się, pożycz pieniądze, by poznać serce człowieka, a zobacz, jakie oddaje, by poznać jego godność. Kwestia pożyczania i oddawania pieniędzy bywa sztuką życia. Pieniądze to owoc naszej ciężkiej pracy. Boimy się pożyczać komuś, kto nie odda, ale odmawiając, ryzykujemy utratę relacji. Gdy przyjaciele lub bliscy proszą nas o pożyczkę, nawet obiecując wysokie odsetki, ryzyko jest ogromne. Bardzo często kończy się to tak, że nie tylko nie odzyskujemy swoich pieniędzy, ale tracimy też przyjaciela. Dlatego w dojrzałym wieku musimy pamiętać o jednej zasadzie. W życiu każdego z nas zdarzają się trudne chwile, kiedy potrzebujemy pomocy. Jeśli ktoś pożycza i oddaje, to w porządku, takiej osobie można pomóc. Ale jeśli ktoś pożyczył raz i nie oddał, pod żadnym pozorem nie popełniajmy tego samego błędu po raz drugi. Przecież nasze pieniądze nie spadły z nieba. Każdy grosz, każdy złoty jest owocem naszej ciężkiej pracy, naszego potu. Po czterdziestce musimy nauczyć się patrzeć na świat z większą rozwagą, obserwować ludzi i nie być już tak naiwni jak w młodości.
Niezależnie od tego, ile mamy oszczędności, trzymajmy się z daleka od ludzi, którzy nie spłacają długów. Odmawiajmy im zdecydowanie i od samego początku. Wkraczając w wiek dojrzały, nawet jeśli mamy dobre serce, musimy być ostrożni. Nie oddawajmy pieniędzy, na które tak ciężko pracowaliśmy i które są fundamentem bezpieczeństwa naszej rodziny, w ręce kogoś, kto nie ma honoru. Pieniądze to nie wszystko, ale bez pieniędzy nie można mieć prawie niczego. Niezależnie od czasów, w jakich żyjemy, pieniądz ma ogromną moc. Możemy go użyć, by zadbać o zdrowie, zyskać czas, a nawet poczuć się szczęśliwsi. Pieniądze są po prostu niezbędne w naszym życiu. Codziennie pracujemy po to, by je zarabiać i budować wymarzoną przyszłość. Musicie wiedzieć, że pieniądze są gwarancją naszego bezpieczeństwa, zwłaszcza gdy nadchodzi starość. Bez nich każdy krok staje się trudniejszy. Wizyta u lekarza kosztuje, leki kosztują, nawet zwykły dojazd do przychodni wiąże się z wydatkami. Trzecią rzeczą, której nie wolno lekkomyślnie oddawać, jest zaufanie. Zaufanie w relacjach międzyludzkich jest fundamentem. Kiedy zbyt łatwo obdarzamy nim innych, a trafimy na osobę niegodną, sami ściągamy na siebie kłopoty. Szczególnie na starość, mając za sobą dziesiątki lat doświadczeń, nie powinniśmy ufać komuś pochopnie, nawet jeśli wydaje nam się, że dobrze go znamy. Jeśli ktoś przychodzi do ciebie z prośbą o przysługę, nie zgadzaj się od razu. Zastanów się, przeanalizuj charakter i możliwości tej osoby. Bo jeśli ma złe intencje, jedyną poszkodowaną osobą będziesz ty. Po pięćdziesiątce bardzo trudno jest podnieść się po takich ciosach. Oszustwo, nieważne czy małe, czy duże, może zostawić głęboką ranę w psychice i zatruć radość z ostatnich lat życia. Wielu ludzi odczuwa lęk przed starością, ale ten strach nie dotyczy samego wieku, lecz obawy przed bezradnością, przed tym, że jesień życia nie będzie szczęśliwa i spokojna. Mówi się, że człowiek na starość jest prawdziwym szczęściarzem, jeśli wciąż ma u boku kochającego małżonka, wdzięczne dzieci i życzliwych sąsiadów. Każdy z nas pragnie przeżyć starość bez trosk i zmartwień, a to jest możliwe tylko wtedy, gdy osiągniemy wewnętrzny spokój i harmonię, bo to one pozwalają zrozumieć sens życia i odnaleźć drogę do szczęścia. Zwłaszcza po przejściu na emeryturę, kiedy siły fizyczne i psychiczne słabną, najmniejszy chaos może prowadzić do poważnych błędów.
Tylko zachowując jasność umysłu, unikniemy robienia rzeczy, których później będziemy gorzko żałować. Młodzi ludzie popełniają błędy z pośpiechu, a starsi z niecierpliwości i zdenerwowania. Jeśli senior w trudnej sytuacji nie potrafi zachować spokoju, a z błahego powodu wpada w złość, nie tylko traci zdolność oceny sytuacji, ale także szkodzi własnemu zdrowiu. Jak mówi mądre przysłowie, spokój rodzi mądrość. Jeśli starsza osoba opanuje tę sztukę, sztukę spokoju, szczęście i pomyślność z pewnością za nią podążą. Starożytni mawiali, kto czyni dobro, tego omija nieszczęście, nawet jeśli szczęście jeszcze nie nadeszło. Kto czyni zło, od tego odwraca się szczęście, nawet jeśli nieszczęście go jeszcze nie spotkało. Niektórzy ludzie dla zysku ryzykują i postępują niegodziwie, ale ich czyny prędzej czy później wychodzą na jaw, a wtedy spada na nich kara. Z kolei, gdy czynimy dobro, nawet jeśli nikt o tym nie wie, nasze dobre uczynki wracają do nas w postaci błogosławieństw. Szczególnie w starszym wieku osoba, która pielęgnuje w sobie dobroć, bezinteresownie pomaga innym, buduje wspaniałe relacje z ludźmi i czuje w sercu prawdziwe szczęście. Oczywiście, pomagając, nie robimy tego po to, by oczekiwać wdzięczności. Robimy to, bo daje nam to poczucie wewnętrznego spokoju. Ciesząc się błogosławieństwem, które z tego płynie, stajemy się szlachetnymi ludźmi, darzonymi przez wszystkich szacunkiem. Za młodo ludzie rzadko kiedy zadowalają się prostym życiem. Każdy pragnie gonić za sławą i karierą, rywalizując w zgiełku świata. Dopiero na starość odkrywamy, że to wszystko jest tylko ulotną chwałą. Im bardziej mamy obsesję na punkcie sławy i korzyści, tym więcej cierpimy. Ból rodzi się z porównywania się z innymi, z wpadania w niekończące się konflikty interesów. Tylko wtedy, gdy człowiek potrafi porzucić swoją wewnętrzną chciwość, może poczuć ulgę i prawdziwą satysfakcję z rzeczywistości, z jej wzlotów i upadków. W drugiej połowie życia, w starości, to właśnie spokój jest prawdziwym życiem. Kiedy się starzejemy, jeśli potrafimy żyć spokojnie, ciesząc się zwykłymi radościami, to jest to prawdziwe szczęście ludzkiej egzystencji. Rodzimy się, by stać się najlepszą wersją siebie, a nie po to, by wygrywać z innymi. Spokój, dobroć i pogoda ducha to jest prawdziwe szczęście w życiu, a także najwzniosłejszy stan mądrego człowieka. Kochani widzowie, w dalszej części naszego programu zapraszam Was do wysłuchania historii pod tytułem Mamo, starzeję się, proszę, miej dla mnie więcej cierpliwości. List, który poruszył miliony serc.
Moje dziecko, kiedy pewnego dnia zobaczysz, że się starzeję, że moje reakcje są powolne, nieskładne, a zdrowie stopniowo podupada, proszę, bądź cierpliwe, aby mnie zrozumieć i okazać współczucie. Kiedy podczas jedzenia moje ręce będą się trząść, a jedzenie będzie spadać, a nawet gdy nie będę w stanie samodzielnie się ubrać, proszę, nie śmiej się ze mnie. Bądź jeszcze trochę cierpliwe. Pamiętasz, ile czasu zajęło mi nauczenie cię tych wszystkich rzeczy? Kiedy stanę się zapominalska i będę w kółko powtarzać tę samą historię, proszę, nie przerywaj mi, wysłuchaj mnie. Kiedy byłeś mały, musiałam czytać ci tę samą bajkę niezliczoną ilość razy, aż spokojnie zasnąłeś. Kiedy rozmawiasz ze mną i nagle nie wiem, co powiedzieć, proszę, daj mi chwilę na zastanowienie. A jeśli nadal nie mogę sobie przypomnieć, nie poganiaj mnie. W tej rozmowie nie liczą się słowa, ale to, że mogę być po prostu przy tobie. Kiedy nie będę chciała się kąpać, nie gań mnie. Pamiętasz, ile wspaniałych wymówek musiałam znaleźć, żeby namówić cię na kąpiel, gdy byłeś mały? Kiedy wyjdę z domu i zapomnę drogi powrotnej, nie złość się i nie zostawiaj mnie samej. Powoli zaprowadź mnie do domu. Pamiętasz, ile razy gubiłeś drogę, gdy byłeś dzieckiem? A ja z ogromnym niepokojem cię szukałam. Kiedy mój umysł nie będzie już tak sprawny i przypadkowo upuszczę miskę czy kubek, moje dziecko, nie krzycz na mnie. Pamiętasz, jak często w dzieciństwie zrzucałeś jedzenie na podłogę? Kiedy moje nogi odmówią mi posłuszeństwa, podaj mi rękę, tak jak ja pomagałam tobie stawiać pierwsze kroki w życiu. Kiedy będę się do ciebie tulić, nie czuj litości, złości ani urazy. Ty też będziesz się do mnie przytulać, tak jak ja kiedyś pomagałam ci krok po kroku budować twoje życie. Pewnego dnia zdasz sobie sprawę, że nawet jeśli popełniłam wiele błędów, zawsze starałam się dać ci to, co najlepsze. A kiedy z trudem będę łapać ostatni oddech, moje dziecko, bądź przy moim łóżku, trzymaj mnie mocno za rękę. Będąc przy mnie, proszę, nie myśl z nienawiścią czy żalem o tym, że nie mogę zostawić ci żadnego spadku. Musisz wiedzieć, jak ciężko pracowałam, aby cię wychować i zapewnić ci dobre wykształcenie. W obliczu śmierci będę czuła niepokój i strach. Nie sądziłam, że chwila przed opuszczeniem tego świata będzie tak przerażająca. Dlatego mam tylko jedno życzenie. Bądź przy mnie, aż na zawsze odejdę z tego świata. Nie chcę odchodzić w samotności, bo jesteś dla mnie wszystkim. Zrozum mnie, pomóż mi, podaj mi rękę, użyj swojej miłości i cierpliwości, aby pomóc mi przejść przez resztę życia. Odwdzięczę ci się uśmiechem i niezmienną miłością. Kocham cię, moje dziecko.
Okazujcie szacunek swoim rodzicom. Ta lekcja o wdzięczności znów rozbrzmiewa w naszych uszach. Rodzice przełknęli wiele goryczy i słodyczy, znosili trudy, aby nas wychować na dobrych ludzi, nie skarżąc się ani słowem. Kwiaty w końcu muszą zwiędnąć, a ludzie starzeją się i odchodzą na drugą stronę. W wirze codziennych trosk czasami zapominamy o wdzięczności, o odwdzięczeniu się rodzicom, a kiedy ich już nie ma na tym świecie, na żal jest za późno. Dlatego, jako dzieci, powinniśmy sprawiać rodzicom radość, nie pozwólmy, by uronili łzę z powodu naszego niewłaściwego zachowania. Aby rodzice nie musieli się martwić ani niczego żałować, pomóżmy im spełnić ich niespełnione marzenia. Zgoda z rodzicami i szacunek dla nich to najwyższy poziom synowskiej miłości w życiu. A ko, jeśli rodzice przez pomyłkę sprawią ci ból? Nikt nie jest doskonały. A jeśli rodzice popełnią błąd, powinniśmy im wybaczyć. Czy kiedyś, gdy my popełnialiśmy błędy, rodzice chowali do nas urazę? Dopóki rodzice żyją, mamy dokąd wracać. Kiedy rodzice odchodzą, w życiu pozostaje tylko droga powrotna. Największym żalem w życiu jest chcieć opiekować się rodzicami, gdy oni już na nas nie czekają. Wdzięczność wobec rodziców to obowiązek każdego dziecka. Nie czekaj, nie odkładaj tego na później, nie pozwól, by wszystko przeminęło w spóźnionym żalu. Jeśli ta historia poruszyła wasze serca i dała do myślenia, prosimy, okażcie swoje wsparcie, dając łapkę w górę. Zasubskrybujcie nasz kanał Tysiąc Mądrości Życiowych, aby nie przegapić kolejnych inspirujących opowieści. Podzielcie się tym filmem z bliskimi, bo może to właśnie ta wiadomość, której ktoś dzisiaj potrzebuje. Chcielibyśmy również poznać wasze myśli. Zostawcie swoje refleksje i historie w komentarzach poniżej. Dziękujemy za wasz czas i do zobaczenia w następnym filmie.